Był brutalnym bokserem, gangsterem, ojcem chrzestnym, królem Nowego Jorku. Ale prawdziwe życie Roberta De Niro to jeszcze większe dramaty niż role, które grał. Robert De Niro urodził się siedemnastego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku na Manhattanie. Pochodził z rodziny artystów. Ojciec, Robert De Niro senior, był cenionym malarzem ekspresjonistą, a matka również zajmowała się malowaniem i projektowaniem. To znaczy, że od pierwszych dni jego życie kręciło się wokół sztuki, wystaw, bohemy i rozmów o kulturze. Ale sielanki nie było. Kiedy Robert miał zaledwie dwa lata, jego rodzice się rozstali. Ojciec uświadomił sobie, że jest homoseksualistą i w latach czterdziestych dwudziestego wieku w katolickiej rodzinie o włoskich korzeniach to był skandal. Dla małego dziecka oznaczało to rozbitą rodzinę i wychowanie głównie przez matkę. Ojciec mieszkał blisko, ale odwiedzał syna nieregularnie. De Niro dorastał w Nowym Jorku w dzielnicy Little Italy. To była mieszanka biedy, drobnej przestępczości, włoskich sklepików i irlandzkich pubów. Robert od najmłodszych lat obserwował twardych facetów na ulicach, ich akcent, gestykulację, sposób bycia. Później te obserwacje zamieni w role, które do dziś uchodzą za najbardziej autentyczne gangsterskie kreacje w kinie. Był bardzo nieśmiałym dzieckiem. Blada cera sprawiła, że rówieśnicy przezywali go Bobby Milk, Bobby Mleko. To przezwisko zostanie z nim na lata. Zamiast bójek na ulicach wybierał książki i filmy. W wieku dziesięciu lat zadebiutował na scenie szkolnej w spektaklu Czarnoksiężnik z krainy Oz. Zagrał lwa. Występ spodobał mu się bardzo. Postanowił zostać aktorem. Matka wspierała jego artystyczne zapędy. Zapisała go do szkoły dramatycznej, ale De Niro nie był prymusem. Z tradycyjnej szkoły w końcu zrezygnował. Nie interesowały go ani matematyka, ani historia. Jego całym światem była scena. Zaczął też oglądać filmy nałogowo. Zafascynował się Jamesem Deanem i Marlonem Brando. Mówił później, że to właśnie Brando był jego największą inspiracją, bo pokazywał, że aktor nie musi grać, może być. Nie każdy wie, że Robert De Niro zaczynał od tak małych ról, że nikt nie pamiętał jego nazwiska, ale cierpliwość i upór zrobiły swoje. W wieku szesnastu lat Robert De Niro podjął decyzję, która na zawsze zmieniła jego życie. Rzucił szkołę średnią, dla matki to był szok, ale dla niego sprawa była prosta. Szkoła go nie interesowała, a aktorstwo było wszystkim.
Zaczął chodzić na zajęcia w najlepszych szkołach aktorskich w Nowym Jorku. Najpierw uczył się u Stelli Adler, legendarnej nauczycielki, która wychowała całe pokolenie aktorów, w tym Marlona Brando. Adler uczyła metody aktorskiej, czyli wchodzenia w rolę całą duszą i ciałem. De Niro chłonął każde jej słowo. Później trafił do Actors Studio prowadzonego przez Lee Strasberga. Strasberg był jeszcze bardziej radykalny. Kazał studentom przeżywać prawdziwe emocje na scenie, korzystać z własnych doświadczeń, szukać bólu i prawdy w sobie. De Niro nauczył się tam, że aktorstwo to nie udawanie, to życie. Ale nawet z takim warsztatem początki były trudne. Pierwsze lata kariery to były głównie epizody. Pojawiał się w reklamach, grał w małych spektaklach teatralnych, łapał się każdego castingu, jaki się dało. Jego debiut filmowy, Przyjęcie weselne, powstał w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku, gdy miał zaledwie dwadzieścia lat. Film jednak przeleżał sześć lat na półce i ukazał się dopiero w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku. Publiczność nawet nie zauważyła tego młodego chłopaka w obsadzie. Na szczęście wtedy zaczął budować coś, co miało zaowocować w przyszłości. Sieć znajomości w nowojorskim środowisku filmowym. Poznał Briana De Palmę, młodego reżysera, który później zrobi Człowieka z blizną. De Palma obsadził De Niro w kilku swoich wczesnych filmach, między innymi w komedii Pozdrowienia i w satyrze Cześć mamo. To nie były hity, ale dały mu cenne doświadczenie. Ale przełom przyszedł dopiero, gdy spotkał Martina Scorsese. Dwóch chłopaków z Nowego Jorku, jeden z Bronxu, drugi z Little Italy. Obaj zafascynowani ulicą, gangsterami, katolickimi rodzinami, brutalnością życia w mieście. Od razu poczuli, że nadają na tych samych falach. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku nakręcili razem Ulicę Nędzy. De Niro zagrał Johnny'ego, młodego przestępcę, który był jak mieszanka szaleństwa i uroku. Krytycy byli zachwyceni. Roger Ebert pisał, że De Niro ma w sobie energię, której nie można okiełznać. To był moment, w którym Hollywood po raz pierwszy zwróciło uwagę na Roberta. Ale prawdziwa eksplozja kariery dopiero nadchodziła. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku Francis Ford Coppola obsadził go w Ojcu Chrzestnym dwa. Rola młodego Vita Corleone przyniosła mu Oscara i zmieniła jego życie na zawsze. Jeden film uczynił go nieśmiertelnym, a drugi spowodował, że publika zaczęła się go bać. Facet w przeciągu kilku lat ze zwykłego aktora stał się gwiazdą Hollywood. Rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty czwarty był dla De Niro przełomowy. Francis Ford Coppola szukał kogoś, kto mógłby zagrać młodego Vita Corleone w kontynuacji Ojca Chrzestnego. To była ogromna odpowiedzialność. W końcu w pierwszej części Marlon Brando stworzył rolę, którą wielu uważa za najlepszą w historii kina.
De Niro podszedł do tego zadania jak do świętości. Zaczął uczyć się włoskiego, by mówić w dialekcie sycylijskim. Studiował gesty i sposób bycia Włochów. W wielu scenach w filmie praktycznie nie używa angielskiego, mówi autentycznym dialektem, którego wcześniej nie znał. To właśnie perfekcjonizm, który później stanie się jego znakiem rozpoznawczym. Ojciec Chrzestny dwa okazał się arcydziełem. Film zdobył Oscara dla najlepszego filmu, a De Niro dostał Oscara za najlepszą rolę drugoplanową. Miał wtedy zaledwie trzydzieści jeden lat. Krytycy i widzowie byli zachwyceni. Oto pojawił się nowy gigant aktorstwa. Ale De Niro nie chciał być tylko młodym Brando. Chciał iść własną drogą. Rok później, w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku, zagrał w filmie, który przeszedł do historii. Taksówkarz. Wcielił się w Travisa, taksówkarza z Nowego Jorku, samotnego, pełnego gniewu i obsesji. To rola, która pokazała mroczną stronę miasta i człowieka. De Niro, przygotowując się do tej postaci, naprawdę pracował jako taksówkarz. Jeździł po Nowym Jorku nocami, rozmawiał z pasażerami, obserwował ich, chłonął język ulicy. I wtedy w jednej ze scen powstało coś legendarnego. Travis stoi przed lustrem i mówi: You talking to me? Mówisz do mnie? To była improwizacja. W scenariuszu nie było tego tekstu. De Niro wymyślił to sam, a reżyser Scorsese zostawił w filmie. Do dziś to jedna z najbardziej kultowych kwestii w historii kina. Taksówkarz wywołał skandal i dyskusję. Pokazywał Nowy Jork jako brudne, zepsute miasto pełne przemocy. Film zdobył Złotą Palmę w Cannes i umocnił pozycję De Niro jako aktora, który nie boi się trudnych, mrocznych ról. Lata siedemdziesiąte były dla niego pasmem sukcesów. Zagrał też w Łowcy Jeleni z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku, filmie o wojnie w Wietnamie, który zdobył Oscara za najlepszy film. Jego rola w tym dramacie pokazała inną twarz, nie tylko mrok, ale też wrażliwość i dramat człowieka po traumie wojennej. Pod koniec lat siedemdziesiątych Robert De Niro był już uważany za jednego z najlepszych aktorów swojego pokolenia. Zaledwie kilka lat wcześniej był chłopakiem od małych ról w filmach De Palmy. Teraz siedział przy stole w Dolby Theatre, odbierając Oscara i nominacje obok największych nazwisk Hollywood. Ale prawdziwy test dopiero miał nadejść. W latach osiemdziesiątych De Niro stworzył rolę, która wymagała od niego rzeczy niemożliwych. Rola, która niemal zrujnowała mu zdrowie, ale przyniosła Oscara i na zawsze wpisała go do historii kina. Wielu aktorów uważa, że poświęca się dla roli, natomiast to, co zrobił Robert De Niro we Wściekłym Byku, to przekracza wszystkie granice. Niektórzy uważali, że był geniuszem, a inni, że szaleńcem. Po serii wielkich sukcesów w latach siedemdziesiątych Robert De Niro postanowił zmierzyć się z rolą, która miała zdefiniować jego karierę.
Razem z Martinem Scorsese przygotował film o życiu Jake'a LaMotty, kontrowersyjnego boksera, mistrza świata w wadze średniej, znanego z brutalności w ringu i poza nim. Dla De Niro nie wystarczyło zagrać boksera. On postanowił się nim stać. Zanim padł pierwszy klaps, De Niro przez ponad rok trenował z samym LaMottą. Codziennie wchodził na ring, sparował, ćwiczył technikę. LaMotta przyznał później, że De Niro wkrótce stał się tak dobry, że mógłby z powodzeniem stoczyć zawodową walkę. Sam aktor powiedział: nie mogłem udawać boksera, musiałem nim być, musiałem poczuć ból, poczuć, jak to jest dostać cios. Ale to dopiero początek. Na potrzeby roli musiał przejść przez dwie skrajności. Najpierw trenował tak intensywnie, że jego ciało było jak maszyna. W scenach walki wyglądał jak prawdziwy mistrz. Potem jednak przyszła druga część filmu, pokazanie LaMotty jako starszego, otyłego, zgorzkniałego człowieka. I tutaj De Niro zrobił coś, co do dziś szokuje Hollywood. Zamiast używać charakteryzacji i kostiumów, postanowił naprawdę przytyć. Kilka miesięcy przybrał prawie trzydzieści kilogramów. Jadł ogromne porcje makaronów, pizz, fast foodów, a do tego popijał wszystko winem i piwem. Traktował to jak zadanie aktorskie. To doświadczenie niemal zrujnowało mu zdrowie. Oddychał ciężko, miał problemy z ciśnieniem i sam przyznawał, że ledwo dawał radę na planie. Ale efekt na ekranie był piorunujący. Kiedy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku Wściekły Byk wszedł do kin, krytycy byli wstrząśnięci. Film był czarno-biały, surowy, brutalny. De Niro stworzył postać człowieka, który zniszczył samego siebie, w ringu i poza nim. Jego transformacja była tak realistyczna, że widzowie nie mogli uwierzyć, że to wciąż ten sam aktor. Za tę rolę Robert De Niro dostał Oscara dla najlepszego aktora. Ale może ważniejsze było to, że zyskał reputację aktora, który zrobi absolutnie wszystko dla sztuki. Dla jednych był geniuszem, dla innych miał obsesję. Martin Scorsese mówił później, że to był moment, w którym De Niro udowodnił, że nie ma granic. Wściekły Byk na początku nie odniósł wielkiego sukcesu kasowego, ale z czasem stał się jednym z najważniejszych filmów w historii kina. A rola De Niro jest uważana za jedną z najwybitniejszych w dziejach. Ten film ustawił poprzeczkę tak wysoko, że każdy kolejny projekt De Niro porównywano właśnie do Wściekłego Byka. Ale aktor nie zamierzał zwalniać, wręcz przeciwnie. Lata osiemdziesiąte i dziewięćdziesiąte przyniosły mu status niekwestionowanego króla kina gangsterskiego. Robert De Niro w latach osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych stworzył wiele kultowych produkcji filmowych, natomiast kiedy stawał się gangsterem, to nikt nie był w stanie mu dorównać. Po Wściekłym Byku De Niro był już uważany za jednego z najwybitniejszych aktorów swojego pokolenia, ale to dopiero kolejne lata miały sprawić, że jego nazwisko stanie się symbolem kina gangsterskiego.
Na początku lat osiemdziesiątych zagrał w Dawno temu w Ameryce Sergio Leone. To był monumentalny film gangsterski trwający ponad cztery godziny, opowiadający o losach przyjaciół z żydowskiej dzielnicy, którzy wplątują się w świat przestępczy. De Niro wcielił się w człowieka rozdartego między lojalnością a zdradą. Film początkowo spotkał się z krytyką, ale z czasem urósł do rangi arcydzieła, a kreacja De Niro uznawana jest za jedną z najbardziej subtelnych. Prawdziwa eksplozja przyszła jednak w latach dziewięćdziesiątych, kiedy ponownie połączył siły z Martinem Scorsese. Najpierw Chłopcy z Ferajny z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, De Niro wcielił się w Jimmy'ego Conwaya, bezwzględnego gangstera, który jednocześnie potrafił być czarujący i śmiertelnie groźny. To film, który wielu uważa za najlepszy w historii gatunku. Pięć lat później przyszło Kasyno. De Niro jako gracz i zarządca kasyna w Las Vegas, który próbuje utrzymać kontrolę nad światem, gdzie lojalność zmienia się w zdradę szybciej niż rzut kością. Jego partnerem na ekranie był Joe Pesci, a reżyserią znów zajął się Scorsese. Trio, które stworzyło magię. Ale De Niro w latach dziewięćdziesiątych to nie tylko Scorsese. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku zagrał w Gorączce Michaela Manna. To właśnie tam po raz pierwszy na ekranie spotkali się Robert De Niro i sam Al Pacino, dwóch gigantów kina w scenie legendarnej rozmowy w kawiarni. Film opowiada o starciu złodzieja doskonałego i detektywa, którzy są swoimi lustrzanymi odbiciami. Do dziś to jedna z najbardziej kultowych scen w historii kina. De Niro nie ograniczał się tylko do ról gangsterskich. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku wystąpił w Przylądku Strachu, remake'u thrillera, w którym wcielił się w psychopatycznego więźnia. Przygotowując się do roli, zrobił sobie prawdziwe tatuaże, choć część była tymczasowa, a także wydał tysiące dolarów, żeby dentysta zeszlifował mu zęby tak, by wyglądały na zaniedbane. Potem po zakończeniu zdjęć musiał płacić jeszcze więcej, by doprowadzić je do porządku. To pokazuje jego obsesję i gotowość do poświęceń. Nie wolno też zapomnieć o Przebudzeniach z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Filmie, w którym zagrał chorego na katatonię pacjenta. To było kompletnie inne wcielenie, wrażliwe, delikatne, pokazujące, że De Niro potrafi zagrać nie tylko twardzieli, ale i ludzi złamanych przez los. Pod koniec lat dziewięćdziesiątych pokazał, że ma też dystans do siebie. W Depresji gangstera z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku zagrał mafijnego bossa, który zaczyna chodzić do psychoterapeuty, bo nie radzi sobie z emocjami. Publiczność była zachwycona. Oto De Niro w komediowej odsłonie, a jednocześnie autoironicznie grający samego siebie. Film odniósł ogromny sukces i doczekał się kontynuacji.
W latach osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych Robert De Niro stworzył galerię postaci, które na zawsze zapisały się w historii kina. Gangsterzy, psychopaci, wrażliwcy, ludzie zniszczeni przez życie. Każda rola była inna, ale zawsze miała coś wspólnego. Absolutne oddanie aktora, który nie potrafił grać na pół gwizdka. To był złoty okres jego kariery. Ale życie prywatne. Tam również zaczęły się pojawiać dramaty i sekrety, które odbijały się szerokim echem w mediach. Był na ekranie bokserem, gangsterem, psychopatą czy taksówkarzem, ale w jego życiu prywatnym wiele rzeczy się działo i tak naprawdę jego życie prywatne było pełne dramatów. Choć De Niro całe życie strzegł swojej prywatności jak skarbu, media zawsze próbowały zajrzeć za kurtynę. A było w co zaglądać, bo jego życie rodzinne to prawdziwy rollercoaster. Pierwsze poważne małżeństwo zawarł w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku z aktorką Diane Abbott. To ona wprowadziła go w świat show biznesowych elit. Razem wychowywali córkę Abbott z poprzedniego związku, a także mieli syna. Ich syn przez chwilę próbował pójść w ślady ojca i zająć się aktorstwem, ale szybko odpuścił. Dziś jest agentem nieruchomości w Nowym Jorku. Małżeństwo z Diane zakończyło się rozwodem w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku, ale to był dopiero początek burzliwej drogi uczuciowej De Niro. W latach dziewięćdziesiątych związał się z modelką Toukie Smith. Z tego związku urodzili się bliźniacy, Julian i Aaron, dzięki surogatce. Już wtedy życie De Niro było tematem plotek, bo aktor uchodzący za skrytego nagle został ojcem dwójki dzieci po cichu. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku poślubił Grace Hightower. To był związek pełen wzlotów i upadków. Razem mieli syna Eliota, u którego zdiagnozowano autyzm, a później córkę Helen, również dzięki surogatce. Para rozwodziła się, potem powracała do siebie, a ich relacje były tematem niekończących się spekulacji w prasie. Ale największym ciosem była śmierć De Niro Rodrigueza, wnuka Roberta De Niro. W lipcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku świat obiegła tragiczna wiadomość. Wnuk Roberta zmarł w wieku dziewiętnastu lat z powodu przedawkowania narkotyków. Córka Drena opublikowała wstrząsający wpis w mediach społecznościowych, a De Niro w oficjalnym oświadczeniu podziękował fanom za wsparcie i prosił o prywatność. To wydarzenie mocno nim wstrząsnęło. Widać było, że jest zdruzgotany. Na tym nie koniec. W dwa tysiące osiemnastym roku media obiegła informacja o dramatycznym rozwodzie z Grace Hightower. Sprawa była brudna, oskarżenia o zdrady, kłótnie o pieniądze, a także batalie o opiekę nad dziećmi. De Niro miał mówić znajomym, że procesy i zobowiązania finansowe doprowadzają go na skraj bankructwa. W międzyczasie pojawiły się też kontrowersje związane z jego pracą. Jedna z jego asystentek pozwała go o mobbing i poniżanie. Sprawa trafiła do sądu, a prasa szeroko rozpisywała się o tym, że aktor znany z perfekcjonizmu na planie bywa też tyranem w życiu prywatnym i zawodowym.
A mimo to w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, w wieku siedemdziesięciu dziewięciu lat, De Niro zaskoczył cały świat. Po raz kolejny został ojcem. Media obiegła informacja, że jego nowa partnerka, Tiffany Chen, urodziła mu córeczkę. Jedni mówili, to dowód, że De Niro wciąż ma w sobie siłę. Inni komentowali, że to już przesada. Patrząc na jego życie prywatne, można odnieść wrażenie, że jest ono odbiciem jego ról filmowych, pełnej intensywności, dramatów i nieoczekiwanych zwrotów akcji. A przecież był jeszcze inny obszar, w którym De Niro pokazywał swój wybuchowy charakter – polityka i publiczne wystąpienia. Robert De Niro nie tylko na ekranie był groźny, potrafił być też bezlitosny dla swoich współpracowników, dla krytyków i dla polityków. Jedną z najbardziej charakterystycznych cech Roberta De Niro zawsze była jego tajemniczość. Przez lata udzielał bardzo mało wywiadów, dziennikarze mówili o nim, że jest jak forteca. Odpowiada półsłówkami, nie zdradza szczegółów, nie daje się sprowokować. Ale z drugiej strony, gdy już coś mówił, potrafił być brutalnie szczery. Wielu współpracowników wspominało go jako perfekcjonistę, który wymaga od innych dokładnie tyle samo, ile od siebie, a to oznaczało wszystko. Na planach filmowych znany był z tego, że potrafił robić po kilkanaście dubli tej samej sceny, aż uznał, że jest doskonała. Dla młodych aktorów praca z nim była szkołą przetrwania. Nie grasz sceny z De Niro, ty ją przeżywasz. Ale ta perfekcja czasem zamieniała się w tyranię. W dwa tysiące dziewiętnastym roku jedna z jego byłych asystentek pozwała go do sądu, oskarżając o mobbing, obrażanie i upokarzanie. Według niej De Niro miał krzyczeć, wyzywać ją, a nawet zmuszać do wykonywania zadań kompletnie niezwiązanych z pracą, jak na przykład pranie jego ubrań czy dbanie o psa. Aktor odrzucił oskarżenia i nazwał je niedorzecznymi, ale sprawa rzuciła cień na jego wizerunek. Jeszcze większe emocje wzbudzała jego działalność polityczna. De Niro nigdy nie krył swoich poglądów i nie bał się mówić wprost, co myśli o politykach. Najgłośniej było o jego konfliktach z Donaldem Trumpem. Podczas gali Tony Awards w dwa tysiące osiemnastym roku, transmitowanej na żywo, wszedł na scenę i powiedział tylko dwa słowa: walić Trumpa. Publiczność zerwała się do owacji, a sam Trump odpowiedział później w mediach społecznościowych, nazywając De Niro człowiekiem o niskim I Q. Od tamtej pory aktor wielokrotnie powtarzał, że Trump jest dla niego największym zagrożeniem dla Ameryki. Jego wystąpienia polityczne zawsze wzbudzały kontrowersje. Jedni podziwiali go za odwagę, inni krytykowali za wulgarność i brak szacunku. De Niro miał też opinię człowieka o bardzo krótkim loncie. Na pytania dziennikarzy reagował często nerwowo, a niektórych po prostu ignorował. Znany jest wywiad z brytyjską dziennikarką, którą oskarżył o próbę manipulacji i w połowie rozmowy przerwał nagranie, wychodząc ze studia.
Ale ta wybuchowość nie dotyczyła tylko polityki i mediów. W życiu prywatnym też uchodził za człowieka trudnego. Byłe partnerki mówiły o nim, że potrafił być ciepły i opiekuńczy, ale gdy coś szło nie po jego myśli, zmieniał się w kogoś nieprzyjemnego i oschłego. W pewnym sensie to tylko potwierdziło to, co widzowie widzieli na ekranie. Autentyczność. De Niro naprawdę był takim człowiekiem jak postacie, które grał. Pełnym sprzeczności, nieprzewidywalnym, silnym, ale i kruchym. A mimo upływu lat nie spoważniał. Wciąż wracał do kina, wciąż chciał grać. Nawet jeśli jego wybory nie zawsze były udane, to raz na jakiś czas udowadniał, że wciąż potrafi stworzyć wielką rolę. I właśnie tak było w dwudziestym pierwszym wieku. Z jednej strony komedie, które nie wszystkim się podobały, a z drugiej wielkie powroty w filmach, które przypominały, dlaczego stał się legendą. Dla wielu był już legendą i wielu uważało, że powinien zejść ze sceny w odpowiednim momencie. Natomiast Robert De Niro nie miał zamiaru się zatrzymywać. Występował w komediach i raz na jakiś czas miał wielkie powroty. Na przełomie lat dziewięćdziesiątych i dwutysięcznych Robert De Niro pokazał, że potrafi śmiać się z samego siebie. Po roli gangstera na kozetce u psychoterapeuty w depresji gangstera przyszła kolej na jeszcze większy hit. Poznaj mojego tatę. Zagrał tam byłego agenta C I A, który terroryzuje narzeczonego swojej córki, granego przez Bena Stillera. Komedia była ogromnym sukcesem, a De Niro odkrył nową publiczność. Widzów, którzy znali go nie z Chłopaków z Ferajny, ale z komediowych gagów. Film doczekał się dwóch sequeli. Poznaj moich rodziców i Poznaj naszą rodzinkę. Choć krytycy kręcili nosem, publiczność pokochała tę serię, a De Niro zarobił krocie. Równolegle jednak pojawiły się role, które wielu fanów uznawało za niegodne legendy. Występował w filmach klasy B, niektórych kompletnie zapomnianych, i zarzucono mu, że sprzedaje swój talent dla pieniędzy. Sam De Niro odpowiadał, że lubi pracować i że granie daje mu radość, nawet jeśli to nie są arcydzieła. Ale od czasu do czasu przypominał, dlaczego jest ikoną. W dwa tysiące dwunastym roku zagrał ojca bohatera granego przez Bradley'a Coopera w Poradniku pozytywnego myślenia. Rola przyniosła mu kolejną nominację do Oscara i pokazała, że wciąż potrafi wzruszać i zaskakiwać. Prawdziwy wielki powrót przyszedł jednak w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Martin Scorsese ponownie zebrał swoją ekipę. De Niro, Al Pacino, Joe Pesci w filmie Irlandczyk. To była trzy i pół godzinna epopeja o mafii nakręcona dla Netflixa. Film był szeroko komentowany nie tylko ze względu na obsadę, ale też dzięki technologii odmładzania aktorów w komputerze.
Widzieliśmy więc De Niro zarówno jako młodego gangstera, jak i jako starca patrzącego w przeszłość. Choć nie wszyscy byli zachwyceni efektami komputerowymi, sama rola De Niro pokazała, że nawet po dekadach potrafi dźwigać film na swoich barkach. Irlandczyk, Irlandczyk otrzymał dziewięć nominacji do Oscara i dla wielu widzów był przypomnieniem, dlaczego ten aktor to żywa legenda. A życie prywatne? Tutaj też nie brakowało zaskoczeń. W dwa tysiące osiemnastym roku rozstał się z Grace Hightower po ponad dwudziestu latach związku. Sprawa o alimenty była głośna. De Niro twierdził, że pandemia zrujnowała jego finanse, bo jego sieć restauracji Nobu i luksusowy Greenwich Hotel w Nowym Jorku przynosiły ogromne straty. Mówił w sądzie, że musi grać w filmach, nawet słabych, żeby móc płacić rachunki i alimenty. Dziś w wieku ponad osiemdziesięciu lat Robert De Niro wciąż jest aktywny. Gra w filmach, produkuje, prowadzi swoje biznesy. Dla wielu jest dowodem, że prawdziwe legendy nie przechodzą na emeryturę. One po prostu trwają. Ale mimo tych wszystkich sukcesów i powrotów, jedno pytanie wisi w powietrzu. Jak zapamiętamy De Niro? Jako genialnego aktora, czy jako człowieka pełnego kontrowersji i sprzeczności?
Robert De Niro w swojej karierze grał ludzi złamanych, obsesyjnych. Naprawdę miał wiele różnych ról. Natomiast w jego życiu prywatnym też nie brakowało bólu, sprzeczności i dramatów.
Robert De Niro to aktor, który zmienił kino. Nie udawał, nie grał na pół gwizdka. On żył każdą rolą, czy był bokserem Jake'em LaMottą, który niszczył własne życie, czy gangsterem Jimmym Conwayem, czy samotnym taksówkarzem. Jego obsesyjny perfekcjonizm sprawił, że stworzył role, o których mówi się do dziś. Ale ten sam perfekcjonizm często zatruwał mu życie osobiste. Rozwody, procesy, konflikty, tragedie rodzinne. To wszystko towarzyszyło mu przez dekady. Z jednej strony mamy geniusza, który zdobył Oscary, inspirował całe pokolenie aktorów i stał się ikoną Nowego Jorku. Z drugiej człowieka trudnego, wybuchowego, czasem nawet toksycznego. A dziś w wieku ponad osiemdziesięciu lat De Niro wciąż nie odpuszcza. Gra, produkuje, prowadzi własne biznesy i wychowuje nowonarodzoną córeczkę. Jakby chciał udowodnić światu, że wciąż ma siłę, by zaskakiwać. Można go kochać, można krytykować, ale nie da się przejść obok niego obojętnie. Bo Robert De Niro to nie tylko aktor, to symbol epoki, w której kino było bezkompromisowe, prawdziwe i pełne pasji.
I teraz pytanie do was, które trzy role Roberta De Niro podobały wam się najbardziej? Od najlepszej do najgorszej, chociaż w tym przypadku chyba mamy same najlepsze. Dajcie znać w komentarzu i oczywiście dajcie mi też znać, jakiego kolejnego bohatera chcielibyście widzieć na Alei Gwiazd. To wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się. Hej!